Siemaneczko, z tej strony Rezo Games, a ja was witam w dość nietypowym odcineczku na Sosnówce, tak jak wczoraj. Dziś sobie będziemy kosić to pole, cośmy wczoraj koło niego objeżdżali. Wczoraj był troszeczkę nudny odcineczek, no bo jeszcze pierwszy raz to był. Właśnie wczoraj na tym odcineczku było to takie skrzypienie krzesła i sorry przez to. Naprawię sobie, czy kupię sobie nowe krzesło, to w razie czego. Muszę mucić teraz. Boże. Żebym się już tutaj troszeczkę przygotował już z tamtego odcineczka, bo potem jeszcze żebym tutaj przygotowywał. A więc jest na razie dobrze. Może kiedyś będą też odcineczki na kierownicy. Też może będą, bo mam kierownicę Tracera. No ale mam co zamiar kupić temu, no taką, co z, nie pamiętam nazwy. Zapomniało mi się. Zamiar. Teraz właśnie z lampką nie, no nie robię, bo jest dzień i wtedy był noc. No tak to nawet będziemy jeździć z tym zbożem już na skup od razu. Może kiedyś będą też filmiki takie z vloga. Może. Jeszcze nie wiem, bo tak myślę na razie, czy tak dawać z vloga, ale jeszcze jestem niepewny i może dodam, ale jeszcze nie wiem. W ogóle to zaraz będziemy musieli drugim traktorem przyjechać, jak nam nie wystarczy do przyczepy. No tak w ogóle to mój kanał nie jest tak też rozwinięty, ma tylko 12 subskrypcji. Nie jest też dobrze. Może sobie uzbieram. Będę miał. Mam sobie zamiar kupić takiego pada, co jest do laptopa i do PS-a, ale nie mam. I muszę sobie kupić, mam takiego, ale jest tylko na wejście, nie kabel USB, tylko na takie wejście, co do Playa jest. Dlatego na razie zbieram kasę. Wtedy może będziemy mieć i będziemy. Tak też będą odcinki z FIFA może, tak z PS-a. Będą z CS-a też.
I też innych gier będzie. Jak miałem mieć Far Cry'a takiego z tego, pełną wersję z płyty, ale jeszcze nie mam. Na razie jeszcze nie mam. Więc tutaj puścimy sobie robotnika. Pójdziemy tam. Oczywiście jakbyście się pytali, jaki mam komputer, to mam takie, to mam Lenovo. Nie taki komputer, że jak inni mają, że są z tym. Mają monitor sami od góry i ja mam laptopa Lenovo i mi chodzi jeszcze. Kupiłem go niedawno, więc też będą odcinki z lasu, odcinek drwalu. I wtedy już będzie więcej odcinków, bo tak mam robić po dwa filmiki z każdego sezonu, bo ma być LS15, LS13 i ma być LS11, ale też myślę nad 12, ale jeszcze dokładnie nie wiem, bo coś mi się, błąd mi wyskakuje i dlatego mam takie jeszcze. Gdzie może kiedyś będę grał na multiplayer, ale jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiem, czy będę grał na multiplayer, no bo mam na razie, ale z nikim nie chcę się połączyć, no bo na razie internetu nie mam. Czy mam internet, ale w sensie, bo mi nie łapie tutaj za bardzo i dlatego jeszcze nie gram z innymi. Może spróbuję tak gdzieś kiedyś. Spróbuję włączyć i multiplayer i może się z kimś połączę, ale to może będzie tak kiedyś bardziej, bo na razie nie mam. Jeszcze możemy zaczekać. Jeśli gramy tylko na jedną kamerkę, mój telefon tu leży, no bo musicie liczyć minuty. Muszę jakoś grać.
Też wpadajcie na stronę, mam stronę na fejsie, też mam. Możecie wpadać. Też subujcie, lajkujcie, jak jest jakiś nowy na kanale, to niech subuje. Wczoraj było też, jak żeśmy obchodzili po farmie, ale wczoraj żebym dodał w nocy, bo się prawie całą noc się przesyłał ten film, chociaż jest krótki. Teraz pojedziemy sobie sprzedać to zboże. Sprawdzę, ile w kombajnie jest. Jest dużo, to my sobie pojedziemy sprzedać zboże, żeby zarobić kasy i w następnym odcineczku będziemy kosić trawę, będą sianokosy będą i tylko muszę sobie, tutaj musimy sobie kasy pozbierać. Musimy posprzedawać. Jak my pozbieramy, to jeśli jakiś głos tu nie słyszeli, to w razie czego to mój brat z telewizoru. Czekajcie, bo nie pamiętam, gdzie się to sypało. Muszę sobie przypomnieć, czekajcie. Gdzie się to sypało? Kurczę, zapomniałem sobie. Będziemy musieli czym innym, będziemy mogli się czym innym zbierać. Na przykład będziemy buraki wywozić. Teraz trzeba ziemniaki, znaczy buraki będziemy sobie wywozić. Czy też takie na przykład kamerką nagrywam. Nie nagrywam taką jak na przykład internetową kamerką. Nie mam takiej. Może sobie kiedyś zamówię. A jeszcze nie wiem.
Oczywiście tak może po 3, 4 filmiki będą z innego sezonu, no bo też tam nie będziemy sadzić już ziemniaków albo buraków. Więc może być tak po jednym, po 3, będą tak po 3 filmiki z jednego sezonu na przykład. Także jest też ok, no bo gramy na razie na sosnówce. Mam inne mapy, ale nie chcę ich włączać, no bo na razie muszę sobie pobrać więcej modów. Na razie gram tylko na oryginalnych tutaj, ale mam też mody, a więc jeszcze będziemy grać na modach, a więc na razie tylko gramy tak, no tak przykładowo, bo to jest mój pierwszy film taki jak gram z kamerką. Jeszcze nigdy że nie nagrywam z kamerką, ale dlatego troszeczkę się jeszcze wstydzę. Dlatego tak nic nie mówię prawie. Jak się przyzwyczaję, to będziemy mówić. Wtedy będzie więcej, będzie mówienia. Na razie jestem dopiero drugi raz z kamerką, więc się wstydzę jeszcze i dlatego. No i dlatego nie chcę. Też tak się cały czas uśmiecham i mało mówię, no bo jestem pierwszy raz. Drugi to raczej. Mam sobie zamiar też jeszcze kupić taki mikrofon z firmy Mediatech. Spadł. Taki mikrofon z Mediatech i wtedy będzie może mnie lepiej słyszeć, ale może też jest teraz jeszcze mnie lepiej teraz słychać, ale może wtedy będzie jeszcze głośniej. O, tu pojechał. Nie wiem, gdzie się przydaje. Dopiero któryś raz jestem tutaj na tej mapie. I mam dodatki dlatego. Łośkę bym sobie przełamał. Dobra, to by chyba byłoby na tyle. Chociaż nie dojechaliśmy do kombajnu. A więc jeszcze może byśmy dojechali. To może... Dobra, to dojedziemy już do tego i będzie koniec odcineczka.
O, wiecie, bo jeszcze nie. No wy, kurde, wyjedziesz. Aż wy... To raczej tak, jak już dojedziemy i może kombajn będzie miał już pełno, to wtedy już ja już skończę odcinek. Tak będzie też może z innymi osobami będę czasami grał, ale na razie nie mam jeszcze tego takiego oryginalnego jeszcze. Dlatego jeszcze nie będziemy grać tak z osobami. Może kiedyś będziemy grać też na multiplayer, na przykład w CSGO albo FIFA. FIFA 17 oczywiście, bo 16 jest. Farminga też będziemy grać tak wszyscy, a więc zobaczymy, czy kombajn już stoi. Będzie też taki odcinek już końcowy, tak objazd po mapie, tak już końcówka po całej mapie, ale na razie nie ma jeszcze, no bo na razie jeszcze nie skończyłem i to żeśmy nie wysypali, bo źle żem sobie dojechał. Staniemy tutaj. Dobra, to by było chyba na tyle. Dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, łapkujcie i cześć.